Da się. Jest i z podświetleniem. No zobaczymy, jaka piwnica u nich jest. Ale zgnilizna. Chyba to ktoś taki kibel lokalny zrobił tutaj. Ta piwnica bez okien w ogóle. O, tutaj szafa bezpiecznikowa. Czy szafa ta elektryczna. Ale jak tu zimno jest. U, w kopalni. Zwiedzał jakieś te sztolnie. Dobra, idziemy stąd. Ja jestem też wiernym widzem znanego miłośnika granic. Muszę do tych ruder bał wejść. Ja jak nie widzę zagrożenia, to wejdę. Chyba że jak sam wyczuję, że będzie, że będzie niebezpieczeństwo, to nie będę wchodził. Że może mi się krzywda stać. Rudera numer dwa. No to bardziej zde zdemolowana. O, typowe okno właśnie. To właśnie to, takie ta prawa okna, że to jest takie okno dzielone, to w wszystkich krajach wschodnich takie okna były. No to tylko taka lepianka. Z płyt, kurde, takich o. Dobra, tu już się zapada podłoga, to może nie będę tu chodził, bo jeszcze mi się krzywda stanie. No to chyba watą szklaną ocieplane. No ta wata gryzie. <laughs> To lepiej nie mieć z nią styczności. No teraz to strasznie tymi drzewami pozarastało, poobrastało. Jeszcze jak mi tu... Jeszcze tutaj jak to zna... Jeszcze kto tutaj był miłośnik, to tak nie było zarośnięte tak drzewami jak teraz. No nie wiem, bo już tyle dawno oglądałem te filmy. Zobaczymy tutaj, co się dzieje. Jakieś numery. No, to jest zdezelowane też. To tu nie wiem, co to jest. Alarmownia? Dobra, tam dalej chyba już nie będę chodził.
Tu garaże chyba trzymali te swoje te. O, kanał nawet mieli. Naprawczy, głęboki kanał nawet dosyć. Zakaz palenia. Tam też kanał bym nie tam wchodził. Jeszcze zobaczę, co tam dalej jest za tym. Jeszcze lampy nie. Nie wiem, czy to się w czasie nagrywania nie da się tej lampy wyłączyć. Dobra, to byłby koniec tutaj. O, to jakieś ogrodzenie było. Dobra, i wracamy z powrotem. Wracam z powrotem. <laughs> Wracamy. Tam jeszcze płoty są. Stare, zdemolowane. To przypomina obraz Czernobyla. Miasta Prypeć. Prypeć, gdzie doszło do katastrofy. Czarnobylskiego. Komin nawet jest. Komin nawet jest tutaj. No jeszcze zajrzę może tam. Gdzie ten komin jest? A tu jeszcze jakiś mały budynek jest. O kurde, a mi się wpakował w dziurę. Dobre miejsce mieć dla alkoholików, żeby mogli sobie przyłakociować. Komfort picia alkoholu to jest idealny na takie warunki. Cisza, spokój, nikt nie przeszkadza. Nikt się nie czepia. Nikt nikogo nie ochrzania. O, skład drewna. No zobacz, jeszcze można sobie drewno wybrać, jak ktoś chce. Na przykład pasowałoby sobie ognisko zrobić, sobie kiełbasę usmażyć. Tylko nikt nie pilnuje.
Może pan się tu przespać, sobie litewską kiełbasę usmażyć. Dobra, wracamy z powrotem. Ja jestem miłośnikiem kiełbasy. Ja sobie tu zrobił ruszt. Zawsze jak rozpalam grilla, to mówię takie swoje do siebie, w myślach, no, albo nawet na głos sam do siebie. Bo jak głośno myślę, że zawsze w myślach albo na głos mówię, najwyższy czas włożyć mięso na ruszt. O, tutaj jeszcze coś jest, poczekaj, jeszcze zobaczymy tutaj. Dobra, to już byłby ko-, a, przecież tu musiałem być, dobra. Dobrze, moi drodzy widzowie tego kanału. Jak wam się podobało, subskrybujcie mój kanał, łapkę do góry. Ja jeszcze, jeszcze się zobaczymy z wieży obserwacyjnej, bez pomyłki.